Żółwik, beczka, płynie rzeczka, kładeczka, płynie rzeczka, piąteczka, kosteczka, bombeczka.
Żółwik, beczka, kładeczka, płynie rzeczka, piąteczka, kosteczka, bombeczka. 3, 2, 1, start!
Dzień dobry, mam na imię Michał, jestem w lesie z moją córką Heleną.
Cześć!
Postanowiliśmy wybrać się na wycieczkę i poszukać oznak wiosny. Temperatura jest już dzisiaj wiosenna, ale postanowiliśmy poszukać śladów czy w terenie, czy ta wiosna się już pojawiła. Jakie to mogą być ślady, Helenka, jak myślisz?
Ślady wiosny to mogą być jakby, to mogą być pąki kwiatów, no
Pąki, kwiaty same, prawda?
tak, już jeden kwiat znaleźliśmy, nagraliśmy go dla was.
To może być co? Świeży mech, taki,
Świeży mech, mogą też powrócić różne, jakby, bo obudzą się pszczoły i motyle. Już jedną pszczółkę i motyle widziałam.
czyli owady się zaczynają budzić ze snu zimowego, ale też to, co słychać oprócz wiatru dzisiaj, czyli
Ptaki! Wracają do nas ptaki!
tak, ptaki
A najbardziej znany nam jest...
bocian.
Tak jest!
Ale w lesie chyba bociana nie znajdziemy, za to słychać dzisiaj ptaki, które dają od samego rana koncert. Także zapraszamy, zostańcie z nami, chodźcie z nami na ten spacer w poszukiwaniu wiosny. Znaleźliśmy pierwszy ślad, czy pierwszą oznakę pojawienia się wiosny. Co tu mamy, Helen?
Mrówki, całe mrowisko mrówek.
Mrówki się obudziły, poruszają się bardzo intensywnie. Zrobiłem dla Was przebitkę. Dosłownie roją się w jednym miejscu, jest od nich czarno. Także wyszły ze swojego zimowego podziemnego schronienia. No i zaczynają buszować po lesie. Zaczynają też wchodzić na mnie, więc myślę, że chyba się stąd, Helena, oddalimy, co? I damy im robić swoje.
Tak.
Bazich kotek.
Co znalazłaś, Helenko?
Ja znalazłam mnóstwo bazich kotek. Jest ich tu całe mnóstwo.
Pod tym drzewem tutaj, nie? To jest chyba buk, jeśli się nie mylę.
Tak, tak.
Ale to możemy zaraz sprawdzić i potwierdzić.
Właśnie, piękny bazikotek.
No i trafiliśmy na pierwsze, czy tam drugie już nawet ślady obecności wiosny. Co tu mamy, Helena?
My tu mamy pąki kwiatów.
O, tutaj. Już zaczynają wychodzić z gałązek, nie?
Jak? Tak jest.
Także kolejny ślad wiosny mamy.
Wiosny.
I co? Idziemy dalej szukać.
Tak.
Może trafimy na jakieś zwierzaki, które tata tutaj często znajduje w lesie, nie? No dobra. To taki plan na teraz. Jesteśmy przy czym? To jest słupek.
Słupek oznaczający północ?
No nie do końca. To jest słupek, który oznacza podział lasu, ale można z tego słupka, tak jak mówisz, wyczytać, w którym kierunku znajduje się północ.
Mhm.
I jak to zrobić, Helena?
A trzeba poszukać jak największą cyfrę. Tam, gdzie jest jak największa cyfra, to wtedy wiemy, gdzie jest północ, tak?
Chyba na odwrót.
Na odwrót?
Chyba tam, gdzie są niższe cyfry, to one nam wskazują północ.
To jeśli tak, to tutaj mamy 301, 313, tutaj mamy 300, tutaj mamy 312, a tutaj mamy 299.
No. 13. To które są najniższe?
299, 312 i 300.
Czyli 300 i 299 to są te najniższe. To teraz
I 312.
połóż szyszkę, proszę, na narożniku
Tak? Tak?
pomiędzy tymi najniższymi cyframi.
Czyli
Liczbami, przepraszam. O, i w tym kierunku powinna być północ.
tam jest północ.
I wiesz co? Ja myślę, że zrobimy tak. Tam jest północ, mówisz?
Tak, bo tutaj jest najmniejsze.
Dobra, to połóż szyszkę tak, jak myślisz, gdzie jest północ. Dobra. I wiesz co zrobimy?
Co?
Przestawimy kamerę, żeby to lepiej pokazać i mam kompas i sprawdzimy, czy nasza technika się potwierdziła, co?
Dobrze.
No dobra, to co? Sprawdzamy?
Sprawdzamy.
Kładziemy nasz kompas i igła magnetyczna pokazuje dokładnie ten sam kierunek, co szyszka, którą położyłaś.
Tak jest.
Brawo, moja droga, super, odnalazłaś kierunek północny w terenie.
Czyli tutaj jest północ.
O, teraz ładnie ją jeszcze ułożyłaś razem z tym, z budą psa tak zwaną, nie?
Tak jest.
Dobra, idziemy dalej w głąb lasu, bo tu troszkę mocno wieje.
I zaczyna padać.
Schowaliśmy się pod świerkiem, pokaźnych rozmiarów świerkiem. Pokażę go Wam za chwilkę z dłuższego planu, no bo zaczęło troszkę padać i postanowiliśmy się przed tym deszczem schować. Mocno wieje, przed chwilą było chyba słychać, przynajmniej mnie się tak wydaje, nie wiem co Helena o tym sądzi,
Ja myślę, że to jest dzień.
że to był dzięcioł, a ja bardziej myślę, że to był jakieś przewracające się drzewo.
Tak.
Generalnie zrobiliśmy sobie przystanek w naszych poszukiwaniach. Mamy ze sobą termos,
Deszcz!
trochę deszczu, tu mamy cukier, bo Helena słodzi. Także Helenka, posłodź sobie ile tam chcesz, a ja Ci doleję trochę zimnej wody.
To przecież wiatr wszystko zrobi.
Dla wszystkich nowych widzów, którzy nie oglądali poprzednich odcinków z Heleną, już tłumaczę, dlaczego nie pokazujemy jej wizerunku, bo taka decyzja w rodzinie zapadła, że póki jest osobą niepełnoletnią, to jej wizerunku pokazywać nie będziemy.
Proszę. Co? Ej, no to tak.
Trochę zimnej wody?
Tak, a jest jakaś, nie wiem.
Łyżka?
Tak.
A, jest łyżka, pewnie, że wziąłem łyżkę.
Uff, myślałam, że będę musiała mieszać patyki.
Słuchajcie, wiatr się naprawdę nasila. Także dokończymy herbatę, pakujemy się i prawdopodobnie będziemy, a właściwie decyzja już zapadła, wracamy do auta.
Tak.
No nie ma co ryzykować.
Tak. Tak właśnie.
Trzeba realnie, nie Helenka, ocenić, czy jest bezpiecznie, czy nie jest bezpiecznie.
Tak. Jest bezpiecznie.
Nie jestem sam w terenie. Helenka trochę zaczęła się bać, a nie o to chodzi w wyprawach w teren, żeby czuć jakieś obawy, tylko żeby się dobrze bawić.
Nie narażać życie.
Także o, jakie mądre słowa, proszę bardzo. Także Helena wyczerpała temat. Jeśli się pogoda nie zmieni, wiatr się nie uspokoi, to prawdopodobnie <laughs> będzie to najkrótszy odcinek w historii, albo jeden z krótszych odcinków w historii tego kanału.
Jak to jest?
Ale znaleźliśmy mrówki.
Tak.
Ptaki śpiewają, dzięcioły stukają, tak, jest wiosna, jest mocny wiatr, pąki na drzewach widać, owady, kwiaty też, owady się pojawiły, mech ma kolor jasno-zielony, także słuchajcie, nasi drodzy, mamy wiosnę, tak?
Tak. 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 Wiatr się odezwał. Tak. Kwiaty też. Baba.
Oficjalnie uznajemy, że wiosna zawitała do nas.
Tak.
Dobra, to tyle od nas.
Tak samo deszcz.
To tyle od nas na dzisiaj. Odmeldowujemy się i wracamy w bezpieczne miejsce.
Miejsce. Czyli pod suchy dach.
Cześć! Papa!
Papa.
Powiedz ładnie papa.
Papa!
<laughs>